Witajcie moi drodzy. Tym razem troszeczkę inny temat. Nie akumulatory, choć związane z akumulatorami. Już od czterech lat prowadzimy wypożyczalnię. Wypożyczalnię kładów elektrycznych. Początkowo mieliśmy kłady wielkości sto dwudzieści pięć. Silniki w tych kładach to były tysiąc dwieście do tysiąca pięciuset watów. Są to nieduże kłady, yy, dla takie dla nastolatków. Mieliśmy te kłady cztery lata, no i troszkę zebraliśmy doświadczenia na temat kładów. Oczywiście baterie do tych kładów mieliśmy swoje, robiliśmy swoje baterie do tych kładów, no bo oryginalne naprawdę nie spisywały się za bardzo na wypożyczalni, gdyż dystans to naprawdę był niewielki. To, co tam opisywane jest, że, że te kłady robią sześćdziesiąt kilometrów, no to nie za bardzo się to trzyma prawdy. To są kłady sto dwudzieści pięć. Później mieliśmy kłada Forcrafta, dwieście pięćdziesiąt kupiliśmy i tego kłada zmodernizowaliśmy, przerobiliśmy go na elektryka. Początkowo miał silnik, centralny silnik z, z zębatkami. Było to dosyć awaryjne i przerobiliśmy to na silniki wbudowane centralnie w kołach. I te silniki wbudowane centralnie w kołach spisują się bardzo fajnie, bardzo cichutkie i dużo mniej energii jest utracane na, na przykładniej na zębaty. Później kupiliśmy kłada czterysta, czyli wielkości czterysta, bo to też elektryk. To już jest elektryk, yy, który kupiliśmy oryginalnie elektrycznego. Tam też akumulatory po prostu wymieniliśmy na nasze i ten kład yy, też bardzo fajnie się spisuje. Yy, ma napęd na tylną oś, jest przeniesienie na wał kardana. Bardzo fajnie przyspiesza, yy, jest bardzo wygodny, duży, zawieszenie jest dużo, dużo lepsze niż, niż w tym Forcrafcie. Yy, już tam jest wielowahacz. No i właśnie, odnośnie tych dwóch kładów. Mamy te dwa kłady do sprzedania i mamy te dwa kłady na, na wypożyczalnię i oprócz tych dwóch mamy jeszcze cztery małe sto dwudzieści pięć. Yy, jakbyście kiedyś chcieli pojeździć, zapraszamy tutaj do Małopolski na takie jazdy testowe na tych kładach, ponieważ ten, te kłady Forcraft i Linhai są do sprzedania. Forcraft jest do sprzedania, takiego kłada możemy Wam zrobić w ciągu trzech czterech tygodni, yy, zmontować Wam po prostu z takiego yy, kłada spalinowego. Przerabiamy po prostu na elektryka, zakładamy yy, silniki elektryczne, sterowniki, akumulator i takiego kłada możemy Wam zrobić z napędem na tylną oś lub jeżeli by ktoś był zainteresowany, wiadomo, że jest ten kład już droższy, można go zrobić z napędem na cztery koła, czyli montujemy silniki w czterech kołach do, do tego kładzika. I to jest kład Forcraft dwieście pięćdziesiąt. Co do kłada Linhaia czterysta, Ten Linhai czterysta, no on, on ma tylko, jest wielkości czterysta, silnik ma elektryczny cztery tysiące watów, sześć i pół tysiąca w piku. Też bardzo fajnie jeździ, bardzo wygodny, duży quad. Ten quad jest z homologacją drogową, ten Forcraft niestety nie ma homologacji drogowej i jeżeli byście chcieli od nas, od nas go zakupić, to tego Forcrafta wiadomo będzie mieć, będziecie mieć bez homologacji drogowej, a Linhai jest z homologacją drogową kategoria B na dwie osoby. Te dwa kłady są w ofercie na wypożyczalni i możemy, yy, możemy te, te kłady Wam po prostu sprzedać, jeżeli byście chcieli, jak i Forcraft, jak i Linhai jest do sprzedania. Yy, to chyba tyle jedno, odnośnie yy, tych dwóch kładzików. Yy, zamieszczam film, którym, w którym pokazuję, jak jeździmy na tych kładach. Temat kładów jeszcze powróci, ponieważ no, jesteśmy już kilka lat w tym i to jest bardzo fajny temat, yy, który się będzie teraz na pewno rozwijał. Coraz to lepsze baterie, coraz to większe dystanse można na takich kładach przyjeździć. No, a co do, co do mocy, co do, co do jazdy, to trzeba się po prostu przejechać. Jest to troszeczkę inna jazda niż na spalinówce i ciężko to porównywać, jak to się odnosi. Ja osobiście nie jeździłem na spalinówce, także nie wiem, jak Wam to wytłumaczyć i jak to jest mocowo, czy cztery tysiące, czy sześć tysięcy, czy osiem tysięcy quad, jak to jest w porównaniu do dwieście pięćdziesiątki czy czterysta. Jeżeli macie, wpadnijcie, pojeździcie, zobaczycie, jak, jak się na tym jeździ. Może kiedyś w przyszłości będziecie chcieli kupić, także zapraszam do współpracy. Dobrze, to by było chyba tyle. Zapraszam Was na film i jedziemy. Cześć!
Nie wiadomo.
O, tutaj słyszymy szmer liści pod kołami. Jest to. No mówię ci.
O, tu jest ta droga.
To jest prawo, nie?
Tak, tak, gdzieś tam.
Tam my, my kiedyś jechali, ale tam ślepy zaułek chyba.
Tu jest fajnie.
Tak jest tak, widzisz, tak, ja tak stanąłem, wiesz. Tak pod górę, na dół. Tak, żeby opadał.
No, tu jest ten wąwóz taki. Tu jest ten wąwóz. No, żeby ci nie przeważyło. Nie wiem, czy nie lepiej będzie ci zjechać, żeby lewe koło... A jeszcze jakoś się trzymie. Spoko. Po, najważniejsze jedź pomału, bo jakbyś się wywrócił, to... Co? Nie, w prawo my tu jechali. No to jedź prosto, ale zobaczymy. Tam albo gościowi pod, pod dom, to tam chyba nie. W prawo my zawsze jechali. W prawo. No to wyjedź górą.
Bajka, nie?
No. Tak, tak, teraz świetnie. Dzień dobry.
No, masz większy wybór. Możesz kolejne brać jak chcesz. No.